Daszbur, witamy razem z Brunem. Jest 20 maja, godzina 19:20. Szybciutko właśnie wróciłem z synem z treningu i jedziemy szybciutko na ambonę, usiąść sobie na chwilkę. Dosłownie tam <clears throat> na półtorej godzinki max. Dlaczego się śpieszę? Śpieszę się, bo chcę tam jak najszybciej zasiąść, bo te sarny szybko tutaj wychodzą, bo to pole, bo tam jest tak naprawdę zboże wsiane, ale mocno okupowane przez zwierzynę, przez sarny, jelenie, dziki, no wszystko tam wychodzi absolutnie, łosie, opsialala, łosie. Dlatego chcę usiąść jak najszybciej, żeby nic nie przegapić tak naprawdę. Liczę też na to, że uda mi się nagrać jakieś fajne ujęcie właśnie, jak sarny wychodzą, czy jelenie, a może na zmrok wyjdą jakieś dziki. Na razie na polu jest spokój i cisza. Pyk. Tu wjeżdżamy, wjedziemy od tej strony. Jest ciepło, bo jest około 20 stopni w końcu. Bo ten maj nas nie rozpieszczał w żaden sposób, absolutnie w żaden sposób. Zimno, te wszystkie wyjścia weekendowe, to ręka marznie od pastorału. Widzę, że mięty trochę zbierają z uprawy. A my nie na miętę, tylko tam dalej na ambonę kolegów z mojego koła. Mam nadzieję, że się nie obrażą, że zasiądę tam sobie na chwilkę. Co prawda mam tutaj upatrzone dwa kozły tak naprawdę w tym terenie. I o tych kozłach oczywiście tym kolegom powiedziałem, że tu są te dwa kozły. Ja nie mam z tym absolutnie żadnego problemu, żeby ktoś, czy powiedzieć jakiemuś koledze, że jest kozioł tu i tu, taki i taki, śmiało można iść sobie go strzelić. Nie widzę w tym żadnego problemu. Łowisko jest duże, dla wszystkich wystarczy, a ja się cieszę, jak ktoś przyjedzie i strzeli. No bo każdemu się należy i może nie każdy ma tyle czasu, żeby to łowisko tak przeglądać jak ja, bo ja naprawdę w łowisku spędzam dużo czasu. Mimo tego, że tego wolnego czasu nie mam za wiele, ale spędzam go dużo właśnie w łowisku. Dobra, tu zostawiam auto. No i co, widzimy się na ambonie, hej.
Słuchajcie, już dwa kozły widziałem, ale młode. Jeden cały czas na mnie patrzy, a drugi zupełnie zignorował. Idę takim dużym łukiem przez zasiew kukurydzy. Przy okazji sobie popatrzę, czy nie ma tu jakichś usatowań dzików, ale tak nie wygląda, tak więc jest czysto zupełnie. Kozioł cały czas mnie prowadzi wzrokiem. Ale jest dość daleko. Ale po sylwetce widać, że to młodzizna. Zresztą data, znaczy godzina też raczej mówi, że jest to raczej młodzieniec. Nic. Idziemy dalej. Nawet kozioł i koza się podniosły ze zboża. Jaki ładny ryn.
Słuchajcie, jesteśmy po strzale. Mam nadzieję, że się wszystko udało nagrać. Strzeliłem kozła. Kozioł zwalił się w ogniu. Usłyszałem go, jak wychodził z lasu. Ostatnio mi uciekł. A dzisiaj się udało. Darbur.
Pieczęć. I tak oto kolejny rogacz na rozkładzie. Zabieramy go z tego pola. Idziemy po auto. Oczywiście zagramy sygnał pożegnania. Westchnienia. Ładna forma. Teraz to nagramy trochę lepiej, póki jeszcze mamy trochę światła. Słońce właśnie się schowało za horyzontem. Bierzemy się.
Uff, do samochodu kawałek drogi, ale ta nagrywka też będzie niewyraźna, bo przednim aparatem nagrywam. Wszystkie sarny już zeszły, bo już mnie zobaczyły. Już dochodzę do auta. I zaraz gramy sygnał jeszcze szybko, póki jeszcze ostatnie promienie dnia. I do domu, bo jutro do pracy. Dogram wam już tylko sygnał, a żegnam się z wami już teraz. Do następnego zobaczenia. Pozdrawiam. Darz bór. Mogę. Siad.